Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Jezus zobaczył celnika imieniem Lewi, siedzącego na komorze celnej, rzekł do niego: pójdź za mną. On zostawił wszystko, wstał i z nim poszedł. Potem Lewi wydał dla niego wielkie przyjęcie u siebie w domu, a był spory tłum celników oraz innych ludzi, którzy zasiadali z nimi do stołu. Na to szemrali faryzeusze i uczeni ich w piśmie, mówiąc do jego uczniów: dlaczego jecie i pijecie z celnikami, grzesznikami? Lecz Jezus im odpowiedział: nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem powołać do nawrócenia sprawiedliwych, lecz grzeszników. A więc Chrystus uczy nam, nas, że powinniśmy troszczyć się o tych, którzy są poza Bogiem, aby wrócili do Niego. Nie tylko myśleć o sobie, o tych, którzy są bliscy Boga, ale przede wszystkim koncentrować się na, na tych, którzy są dalecy od Boga, bo Pan Bóg wszystkich kocha, nie tylko sprawiedliwych, ale niesprawiedliwych chce, aby byli zbawieni. Kochani, życzę dobrego przeżycia Wielkiego Postu i, i dobrego, miłego dnia. Szczęść Boże.